Dlaczego kochamy słodkie i tłuste? Ta nasza miłość do rzeczy słodkich, do rzeczy tłustych, no niestety najczęściej się objawia dosyć poważnymi problemami dotyczącymi naszych brzuchów i nie tylko po prostu naszej wagi. Ale winni są znani i są to nasi przodkowie. No tak, trzeba na kogoś zwalić, a warto zwalać na tych, którzy już z nami nie są, ponieważ tu chodzi o tych przodków sprzed tysięcy lat. Ponieważ ta nasza wielka miłość do rzeczy słodkich i rzeczy tłustych wynika z tego, że no niestety oni żyli w warunkach bardzo ciężkich, gdzie takie regularne posiłki, zróżnicowana dieta, no i rozłożenie w okresie tego całego roku tego, co jedli i tego, co dostarczali do swoich ciał, było dosyć mocno różniące się od tego, jak to powinno wyglądać, jak to my dzisiaj widzimy, że przez cały rok ma być tak, jak trzeba, odpowiednia ilość wszystkich rzeczy. I tego pożywienia było mało, a takich rodzajów pożywienia, które dostarczają dużo węglowodanów, dostarczają dużo tłuszczy, które nam są bardzo potrzebne, żeby to nasze ciało sprawnie działało. No i węglowodany to oczywiście sporo energii. To oczywiście przełożyło się na to, że pozyskiwanie pokarmów, które zawierają duże ilości tych właśnie cukrów, tak już je nazwijmy, oraz tłuszczy, było bardzo mocno premiowane. Nie tak, że zebrało się stu ówczesnych naszych przodków i widzicie jabłko dojrzałe? Zjedzcie to jabłko. Widzicie kawałek jakiegoś zwierzyny, którą upolowaliśmy? Wybierajcie te tłuste rzeczy. O, orzeszki. Dużo tłuszczu, super, jedzmy to. Nie. Tutaj odpowiedzialnym za to, żeby stawiać na ten rodzaj pokarmu, był nasz mózg. No, mózg naszych przodków. I to właśnie oni, ówcześni ludzie, mieli premiowane wybieranie pokarmów, które miały im dostarczać właśnie dużo energii oraz te tłuszcze. Dlaczego? Dlatego nasze smaki oraz nasz mózg bardzo pozytywnie reagują, gdy mamy możliwość zjedzenia tego typu rzeczy. Ogólnie te wszystkie ścieżki dotyczące nagrody, dotyczące wydzielania przeróżnych hormonów, które premiują pewne rodzaje zachowania, w tym jedzenia odpowiednich produktów, po prostu zmieniły się w ten sposób, że premiowano właśnie tego typu rzeczy. Czyli jemy rzeczy, które dostarczają dużo energii, patrz cukry, węglowodany oraz tłuszcze.
Rzeczy nam bardzo potrzebne, rzeczy, które w niewielkiej ilości niekiedy jakiegoś pożywienia, produktu potrafią dostarczyć potężną ilość energii. No i przez tysiące lat nasi przodkowie i nawet przodkowie naszych przodków byli w ten sposób premiowani. No i nic dziwnego w tym, nic dziwnego, że no nasz mózg, nasze ciało, nasze postrzeganie pożywienia jest takie, jakie obecnie. Tylko że doszło do pewnej gruntownej zmiany. O ile jeszcze do niedawna dostęp do dużej ilości pokarmów był utrudniony i właściwie można powiedzieć, że ludzie, którzy mieli nieograniczoną ilość pożywienia, no, to były jednostki. O tyle od kilkudziesięciu lat, tak to może nazwijmy, w niektórych miejscach nadal to nie występuje. Dostęp do żywności, która zawiera dużo węglowodanów i dużo tłuszczy, jest bardzo łatwy. A nawet łatwiejszy niż i tańszy niż w przypadku produktów, które no jednak zawierają inne składniki również nam bardzo potrzebne. I niestety nasze ciała, nasze mózgi, które się nie zmieniły, nadal premiują to, że słodkie, tłuste, super, ulubione jedzenie. I nadal jest to coś takiego, co jest niestety, co wynika z tego, jak działa nasz mózg, jak działa cały ten aparat, system nagrody, jak to wszystko po prostu działa. My musimy zdawać sobie z tego sprawę. W większości wypadków zdajemy sobie z tego sprawę, że jednak ta miłość do pokarmów tego typu i do jedzenia bardzo dużych ilości, no niestety skutki mogą być opłakane. Wiemy, że to wszystko, ta zbyt duża masa, no, doprowadza do wielu poważnych problemów, których nie wolno ignorować. O tym należy pamiętać i o tym nie wolno zapominać. Niestety ta miłość jest gigantyczna. I z tą miłością bardzo trudno jest sobie poradzić, ponieważ no, dziesiątki, setki pokoleń naszych przodków no jednak miało gigantyczne problemy, żeby przeżyć. Nie tylko na nich polowano, nie tylko byle jakie coś, co się stawało z ich organizmem, mogło się skończyć bardzo szybko, ale też były problemy z żywnością. Były problemy z tym, żeby dostarczyć odpowiednią ilość tego pożywienia. No i niestety z tego narodziła się gigantyczna miłość, jeśli chodzi o nasze słodkie rzeczy i tłuste rzeczy. Więc jak następnym razem spojrzycie na wagę, przepraszam, przewód od mikrofonu się przesunął. Spojrzycie na wagę i spojrzycie, o, już blisko trzech cyfr, czy tam, nie wiem, ósemka z przodu, dziewiątka, jedynka. I też tak niekiedy bywa, no to możecie kogoś obwinić. Nie musicie od razu powiedzieć, moja wina, za dużo jadłem słodkiego i tłustego, ale możecie powiedzieć, to tysiące, kilkadziesiąt, setki tysięcy lat temu moi przodkowie, szukając żywności, będąc, nagrodza-, na, będąc nagradzanymi za znalezienie na przykład jakichś dojrzałych owoców, owadów, czegokolwiek, i ich mózg ich za to premiował, to oni są winni. No, nie zmienia to faktu, że winny jest ten, który je zbyt dużo. No, no niestety. Jakoś z tym musimy sobie poradzić. No ale teraz, gdy wiemy, co jest tego przyczyną, nasi przodkowie, oczywiście to taki żart. Oczywiście to jest zwykły, normalny system nagrody za znalezienie pożywienia. My nadal jesteśmy zwykłymi, normalnymi zwierzętami, które dopiero kilka tysięcy lat temu wygrzebały się spośród innych zwierząt, a od dosłownie kilkuset, kilkudziesięciu lat jesteśmy na tym szczycie takim prawdziwym, no i mm, zmieniamy to, co jest wokół nas w takim bardzo, bardzo szerokim zakresie. Tylko że to jest niewystarczająca ilość czasu, żeby no, inne rzeczy się u nas zmieniły. I myślę, że no, to nie jest takie proste. My lubimy te słodkie rzeczy, lubimy tłuste rzeczy, lubimy te dodatki, które są tam pakowane, żeby one były jeszcze smaczniejsze. Niestety, kochamy słodkie, kochamy tłuste, ponieważ tak jesteśmy nie zaprojektowani, tylko tak wyewoluowaliśmy. Tak nasz mózg, nasz układ hormonalny, układ nagrody, układ pokarmowy działa, że tego typu produkty są premiowane, gdy jesteśmy w stanie je zdobyć i spożyć. No i przekłada się to niestety na zbyt dużą masę. No, z reguły. Więc mamy winnych, więc mamy na kogo zganiać. Oczywiście no tak to działa. Tak jesteśmy zaprojektowani, wyewoluowaliśmy, to zależy od tej strony, która na to patrzy. No i takie są konsekwencje tego, że tysiące lat temu człowiek nie miał tego pożywienia. Gdyby może żył w idealnym świecie i nasze ciało nie potrzebowałoby nagradzać nas za każdy spożyty, złapany pokarm, no to może by to wyglądało inaczej, ale to nie wyglądało inaczej. I my, będąc przez tysiące, dziesiątki tysięcy lat istotami, które miały zawsze problemy z żywnością, one się skończyły naprawdę niedawno. W Polsce one skończyły się dosłownie kilkadziesiąt lat temu, dla większości społeczeństwa.
W niektórych regionach świata nadal się nie skończyły. I obawiam się, że ten problem zamiast maleć, może wręcz narastać z powodu no, szeregu różnych rzeczy, które się wokół nas dzieją. Więc kochamy słodkie, kochamy tłuste, ponieważ nasz mózg, nasze ciało kocha tego typu produkty. Kocha miłością bezwarunkową i kocha miłością, która jak miłość, nie, jakby to określić, nie taka jak trzeba, czy nie do takiej osoby jak trzeba, no może doprowadzić do poważnych problemów. Więc koniec tego filozoficznego materiału. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie. Oceń, skomentuj, poleć swoim znajomym na swoich mediach społecznościowych. To jest niesamowicie ważne. Dziękuję za wszystkie komentarze, te pozytywne i te mniej pozytywne. Oceń też albo łapka do góry, albo łapka w dół, jak chcesz. I na dzisiaj Wam dziękuję.